Radiowe Rekolekcje Adwentowe. Zaprasza ksiądz Krzysztof Wojciech Jończyk.
Józef pozostaje bardzo tajemniczą postacią Pisma Świętego. <laughs> Nie pozostało po nim żadne słowo. Niczego do nas nie powiedział. Pozostaje jako ten, który zgadza się z wolą Bożą. Pozostaje jako opiekun Jezusa Chrystusa. Zawsze w cieniu. Zawsze dwa kroki za najważniejszymi osobami i bohaterami Ewangelii. I dzisiaj, kiedy Ewangelia jest jemu poświęcona, on także pozostaje tak jakby dwa kroki w cieniu. Bo przecież czytamy dzisiaj tak naprawdę o tym, że Józef dowiaduje się, że Maryja jest brzemienna, czyli że jest w ciąży, że będzie miała dziecko. Jest jego żoną, ale zgodnie z tradycjami żydowskimi jeszcze nie zamieszkali razem. Zgodnie z tradycjami żydowskimi Józef powinien ją oddalić. I wtedy przychodzi sen do Józefa. Pan Bóg często mówi we śnie. I we śnie Bóg mówi: nie bój się, jesteś sprawiedliwy. Nie bój się, weź ją do siebie, bo na twoich oczach dzieją się wielkie dzieła Boże. I ten Józef, człowiek wielu dylematów, człowiek cichy i pokorny, człowiek, który jest sprawiedliwy, to znaczy ktoś, kto wypełnia Pismo Święte, ktoś, kto jest naprawdę głęboko wierzący, bo to znaczy to aramejskie słowo tam użyte, sprawiedliwy. Sprawiedliwy względem Boga przede wszystkim. Wbrew tradycji, wbrew zwyczajowi, wbrew logice. Stąd mówimy o dylematach Józefa. Przyjmuje Maryję do swojego domu. Gdzieś w jego męskim sercu toczy się na pewno bój i walka pomiędzy logiką a snem, który był. Pomiędzy prawem i tym, czemu był wierny przez całe życie, a prośbie, którą Pan Bóg do niego stawia. Przyjmij ją do siebie. Przyjmuje. Otwiera dom i serce. I dzieją się niezwykłe dzieła Boże. Ile razy w naszym życiu jest tak, że czujemy, że Pan Bóg nas do czegoś popycha, że nas przynagla, że nas o coś prosi, tak? A dzieje się w nas dylemat, bo logicznie to nam nie pasuje, bo to się nam nie składa, nie skręca, bo myślimy, że to trzeba by inaczej, bo wszystko podpowiada nam, że nie w tą stronę. To są takie dylematy świętego Józefa, które nosimy w swoim sercu. I może to jest dobry moment w Adwencie, właśnie dzisiaj, żeby tego 18 dnia grudnia Powiedzieć, święty Józefie, pomóż mi w tych moich ludzkich dylematach. Poprowadź mnie drogą adwentu mojego życia, tak, że nawet kiedy czuję sprzeczność, żebym poszedł tą drogą, o której mówi Bóg. Bo ty poszedłeś drogą Boga i no właśnie, <laughs> i stało się coś niezwykłego. Daj także mnie pójść tą drogą Boga. Mimo tego, że tak trudno dzisiaj jest ten głos usłyszeć i przyjąć go do siebie. Mimo wszystkich problemów noszonych w sercu, mimo wszystkich dylematów, twoich, józefowych dylematów, pomóż mi, święty Józefie. Taka dzisiaj rekolekcyjna modlitwa na ten dzień. Abyśmy umieli zawsze iść tą drogą, którą podpowiada nam Bóg. Wbrew logice. Czasem wbrew logice.